Hej kochani, cześć, witajcie w kolejnym moim filmie. Dziś komentuję Dariusz. Cześć. Na początku nakładam balsam, jakiś filtr do twarzy. Opaseczka musi być, żeby mi włosy nie wpadały na twarz. I zaczynam wcierać tutaj kremik w twarz, wklepując. O, od razu czuję takie nawilżenie. Ale super. I teraz, co to jest? Eye primer. Baza do oczu, pod oczy, do oczu. To pewnie pod cienia będzie. Na pewno pod cienie, żeby się cienie lepiej trzymały. No i teraz czas na paletkę Revolution. O wow, te kolory to jest i czarny. Mam nadzieję, że czarny użyję. Karo, użyj czarny. Nakładam tutaj w kącik, zaczynam blendowanie. Blendu, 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 blendu. I mam nadzieję, że nie będziesz robiła nudziaka. Karolina, proszę nie, zrób jakiś taki inny makijaż, nie nude. No dobrze, to teraz wyblendowałam, zabieram się za drugi kolor. Tutaj już załamanie robię teraz. Blenduję, żeby się idealnie zlały, chociaż nikogo to nigdy nie obchodzi, ale wyblenduję. O, orange. No to jest to, zobaczcie, jaki napigmentowany. Pięknie wygląda, jak słońce, jak po prostu taki zachód słońca. Wow, bardzo mi się podoba ten kolor. Zobaczcie, jak on wygląda. I you know, pod spód oka, powieki. Paczuszka jakaś padła. Otwórzmy jaką paczuszkę. Co tam jest? Co tam jest? Kwiaty! O wow! To był naprawdę przepiękny zapach od Kiliana. Kwiatowo pachnie, a spryskam się cała, co tam na włosy. Dobrze, dajemy you know pod oczy. Ładny taki to jest taka czerwony wchodzący w pomarańczowy albo w pomarańczowy w czerwony. Taki to jest zachód słońca, te oczy będą jak zachód słońca. Co tam było? Hunch? Hash? Hunch? No ten się świeci, paluszkiem nakładamy, bo wiecie, te wszystkie takie napigmentowane kolory świecące nakładamy paluszkiem. No i co dalej? Wyblenduję to wszystko, bo na razie to nie wygląda za dobrze. I dajemy czarny. Marzyłem o tym czarnym. Pięknie czarny tutaj na linię rzęs. O, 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 nie za dużo, Karo, nie za dużo. Nie, nie za grubo. Nie, o, wow, ale jaskuła. No, wyszło to ci dobrze.
I co tu jeszcze jest? Gdzie go wciśniesz? Tutaj, aha, nad ten. No nie wiem, nie wiem. Może być, może być, niekoniecznie. Nie widać tego prawie, ale dziewczyny pewnie zauważą różnicę. Ja bym nie zauważył. Z brązowym rozblenduję ten czarny tym samym pędzelkiem. Aha, tutaj, żeby rozświetlić łuk brwiowy i zakręcimy teraz zalotką rzęsy. Ciap, ciap, ciap. Nie wyrywaj. Jak dziewczyny to robią, to normalnie aż mi boli tak. I teraz użyjemy tusz do rzęs. Od Max Factor to był? Wow. Nie otwiera buzi, zobaczcie, nie otwiera buzi. Nie, otwórz buzię, Karo, otwórz. A! Udało się jej nie otwierać buzi. Zobaczcie. Ani nawet troszeczkę nie otworzyła. Teraz tutaj jeszcze troszeczkę dołożę odrobinkę na, jak to się mówi? Linię wodną. O. I teraz czas na rzęsy. Takie pająki. Żeby nie były takie sztywne, pociacham je na 3 czy na 2, na 3. Dasz, Karo? O, odetnie, bo za długie były. Myślałem, że je pociacha. Naklejamy oczywiście na tusz do... W sensie naklej do rzęs. On będzie zaraz niewidoczny, więc się nie martwcie, że będzie biały. No, spoko to wygląda bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba. Teraz czas na usta. To jest do ust? To jest chyba do ust. Nie, to nie do ust. A to jest jakiś korektor. Korektor na bank. Żeby te pory zakryć. Chyba. Mam na taką nadzieję. I tutaj damy jeszcze na czółko i tutaj pod ustka. I teraz czas na blendowanie. Dariusz pójdzie zmoczyć jajo. A ja nałożę, to jest cień w płynie, taki wow, napigmentowany. To się dopiero świeci. O, taka tafla się robi. Odbija się mega światło. Idzie Dariusz, zmoczył gąbkę, super. To jest teraz korektor. Nie, to jest podkład w sztyfcie. O, ale mega kryjący. No, bardzo fajny ten podkład. Nawet dobrej jakości, ma mega krycie. Kolor jest zbliżony. Teraz słuchajcie, mokrą gąbeczką, żeby nie było widać tutaj pędzla. Idealnie się zleje. O. Ja zawsze zastanawiam się, dlaczego najpierw się robi oczy, a nie najpierw podkład, a później na to oczy. Ja bym robił na odwrót. Bym się bał, że rozwalę. Podkładam sobie te oczy. Teraz korektor pod oczy. Odrobinkę tu, odrobinkę tu, odrobinkę tu. Dziab, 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 dziab. Dziab, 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 dziab.
No i teraz jest idealnie, zobaczcie. Utrwalimy to oczywiście pudrem matującym, jakimś białym, który nie zawiera tynku. Nie wiem, czy zawiera tynk. Mam nadzieję, że szpachli nie ma ten puder. O, róż. To o, chyba coś tu... Karo, przesadziłaś. Dawaj, smaruj tym pędzlem, żeby się nie było widać takiej plamy. O, teraz to jest to! Teraz to jest pięknie. No, trochę długo ci to zajęło. Jezus, ile tego pudru. Już bym się tam udusił, powiem wam. O, teraz się utrwali wszystko pudrem. Będzie pięknie wyglądało. I rozświetlacz. Dobrze. Tutaj na poliki. Cyk, cyk, cyk. A gdzie jest nad usta? Na nosek. O, jakiś spray. No i co dalej? O, jeszcze rozświetlamy. O, jest nad usta. I teraz ulubiona pomada. Czy to to jest? Bronzer to jest, przepraszam, zwracam honor. O, ale będę teraz poliki. A po co na nos, to nie wiem, nie znam tej techniki. Wiedziałem, że tak, o, tak wzdłuż to wiedziałem, że się robi, ale tak na końcówkę to nie wiedziałem. Się wyszczupla, wyszczuplamy. Blendujemy, blendujemy. Blendu, blendu, blendu. Dobrze, dobrze, dobrze. Co dalej, co dalej? Pokaż nam, Karolina, co robimy dalej. Ściągam opaskę, poprawiam włosy. I teraz czas na brwi. O, coś tak wysoko poszło. Już myślałem, że to źle, a to jednak dobrze. I takimi kreseczkami, ruchami kreskowanymi robię włoski. Pam, pam, pam. Mogło się nie wyrywać, to byłyby gęste. O, a dziewczyny zawsze wyrywają, to nie wytłumaczysz. No i teraz jeszcze pomada jakaś tutaj z Benefitu, pewnie jej ulubiona, znając życie, jakaś jak tu sprawdzono ma. A teraz jest brązowa, tam to było czarne. Czy tak ma być? Nie wiem. Nie wiem, ale widocznie dobrze to wygląda. To się zlało się, jest jeden kolor teraz, widzę. Teraz spray utrwalający do twarzy, nie wiem jakiej marki, bo nie pokazała. I to jest konturówka do ust. Wiedziałem. Lecimy z konturem, żeby powiększyć usta. Jeszcze większe muszą być, bo oczywiście... O. Nie wyjedź, Karo. Uważaj, Karo, uważaj. Nie przesadzaj z tym szaleństwem. O, no, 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 o, na dole i jest. Co te rzęsy? Jakoś nie docisnęłam, źle docisnęłam w rogach. Docisnę tam, niech się trzymają cały dzień. Wypełnimy teraz usta Soft Matte. Yeah, to jest ładne usta. Naprawdę piękny kolor. Lubię taki kolor. Podoba mi się, to jest taki słoneczny look. O, super. Wypełnione, całe matowe, idealne brzegi. Pięknie ci to wyszło, Karolina. No i coś na szyję, naszyjnik z naszego sklepu stylizacje. Dariusz, załóż mi proszę. O Jezus, weź, no włosów mi nie urwi, Dariusz. No dobrze, postarał się. Wyszło, udało mu się. Fuksem, ale mu się udało. Jeszcze buziak tutaj. Dziękujemy, moi kochani. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!